Prezes Stowarzyszenia Kresowian Kędzierzyn-Koźle Witold LISTOWSKI.
Szanowni Państwo, jestem ogromnie zaszczycony, że mogę wziąć udział w tej konwencji, że zostałem tutaj zaproszony i reprezentuję środowisko Kresowian Polskich. Tych Kresowian, których wypędzono z Kresów, którzy przyjechali tutaj, musieli rozpocząć swoje życie od początku. Dzisiaj przyjechałem tutaj, żeby powiedzieć również trochę prawdy o tym, co dzieje się w Polsce. Hasło pana Grzegorza Brauna i Korony Stop ukrainizacji Polski powinno być podchwycone przez wszystkich. Nie wiemy, ile władze polskie zaprosiły do Polski sąsiadów z Ukrainy. Nie wiemy, czy jest to 2 miliony, czy 5, czy 7. Granica została po prostu otwarta i płynął strumień przybyszów do Polski. Przybyszów, którzy z nami nie mają nic wspólnego. Którzy nas nie lubią. I ja podam prosty przykład. Proszę sięgnąć do Gazety Warszawskiej z ubiegłego tygodnia. Tam pisze: zabić Polaków. Przeczytajcie to. Tam na czołówce jest moje nazwisko. Oni już mówią, że należy zabić. Gdzie my żyjemy? To jeszcze nie jest Ukraina, a ich jest tutaj tak dużo. Szanowni Państwo, nasze organizacje kresowe działają.
Działają i dziękują panu Grzegorzowi Braunowi, który zawsze jest z nami. 2 tygodnie temu myśmy się spotkali w Domostawie. Tam przyjechał jako jedyny poseł. Nas tam było niewielu. Była pani Lucyna Kulińska, pani doktor Lucyna Kulińska i przyjechał pan Grzegorz Braun. Oddaliśmy hołd pomordowanym okrutnie Polakom. Tam stoi ten największy pomnik Kresów, gdzie wszyscy powinni wiedzieć, że Ukraińcy wymordowali 500 do 600 tysięcy Polaków. Wymordowali ich okrutnie. Wydałem taką książeczkę, a pan Skalik wraz z Koroną i panem Grzegorzem zamówili jeszcze 1200 egzemplarzy, żeby ludzie zobaczyli, w jaki sposób mordowani byli Polacy. Tam ukazałem w tej książce tylko 104 metody mordowania Polaków. One są okrutne, ale my wszyscy Polacy musimy o tym pamiętać. Pamiętać musimy dlatego, żeby to się już nigdy nie powtórzyło. Czy są nam potrzebni ci Ukraińcy, którzy przybyli do Polski? Nie wiem, to naród polski musi ocenić, czy są potrzebni, czy nie są potrzebni. Może przedsiębiorcy potrzebują rąk do pracy, ale nie daj Boże, żeby oni tu zostali. Nie daj Boże, żeby powtórzyło się to, co spotkało Wołyń i Małopolskę Wschodnią. Dziękuję bardzo.
Witold LISTOWSKI, proszę Państwa, człowiek, który nie waży słów, choćby był przez samego prezydenta upominany.
Drodzy Państwo, w tej wielkiej, podniosłej chwili, kiedy tyle prawdy historycznej padło z tej sceny, ciśnie się na usta jedno hasło. Wołyń, Wołyń, pamiętamy!
Pamiętamy! Wołyń, Wołyń, pamiętamy! Wołyń, Wołyń, pamiętamy! To jest, proszę Państwa, właśnie też to, co odróżnia nas od wszystkich pozostałych. Że my pamiętamy o tym, co niewygodne, co wszyscy chcieliby zasypać, zakopać gdzieś pod dywanem i udać, że to nie istniało. A dla nas to jest element naszej polskiej tożsamości, o której nigdy nie zapomnimy.